Cześć, nazywam się Grzegorz Korzeniowski i od dwudziestu lat zajmuję się zarządzaniem. Wspieram zarówno biznes, jak i organizacje pozarządowe w tym, aby działały lepiej, skuteczniej i bardziej efektywnie. Zapraszam Cię na cykl mikroszkoleń, które mają na celu rzeczy, które są w zarządzaniu dosyć proste, jeszcze bardziej uprościć. Zaczynamy. Dzisiaj tematem przewodnim naszego mikroszkolenia jest projekt. Zapewne w swojej organizacji codziennie realizujesz mnóstwo zadań, wiele aktywności. Część z tych aktywności poświęcona jest projektom, natomiast inne aktywności nie zaliczają się do projektu. Ważne jest to, żeby umieć zdefiniować, czym jest projekt, które z zadań, które wykonujesz, są zadaniami projektowymi, a które nie. Dlaczego? A właśnie po to, żeby lepiej sobie radzić z codziennym zarządzaniem. Działania w Twojej organizacji dla uproszczenia możemy w pewien sposób zgeneralizować. Pierwsze nazywam działaniami operacyjnymi. One nie są projektami. To są te działania, które wykonujesz dzień po dniu, są praktycznie takie same, natomiast są niezbędne do tego, aby Twoja organizacja mogła dobrze funkcjonować. Dla przykładu takim działaniem może być na przykład płacenie rachunków, czyli robienie standardowych, cyklicznych przez Ciebie przelewów. Albo jeżeli z Twoją organizacją kontaktuje się mnóstwo osób z zewnątrz, pisząc y, chociażby wiadomości e-mail do Ciebie, to odpowiadanie na te maile, które oczywiście ta aktywność też zajmuje sporo czasu. Natomiast to nie jest projekt, to są właśnie działania operacyjne. Kolejne elementy z tych aktywności, które na pewno napotykasz na swojej drodze, kiedy zajmujesz się zarządzaniem w swojej organizacji, to są małe interwencje. I wyobraź sobie, to są takie zadania, które nie są zadaniami operacyjnymi, to są zadania niestandardowe, to są takie niestandardowe czynności, czyli zobacz, w przypadku, kiedy na przykład zaczynasz czegoś dotykać, coś sprawdzasz i widzisz, że nie funkcjonuje to tak, jak powinno funkcjonować, natomiast nie wymaga to pełnego zaangażowania, a tylko delikatnej korekty, to są właśnie małe interwencje. Ale są też takie działania, które nazywasz gaszeniem pożarów, kiedy naprawdę dzieje się coś dużego, dowiadujesz się o tym, że coś naprawdę mocno poszło nie tak i musisz szybko zareagować, wtedy mobilizujesz się i w krótkim czasie dokonujesz także korekty, zmiany działań, to także są małe interwencje. Okay?
Mamy też w firmie, czy też w organizacji pozarządowej pewne obszary, które żyją własnym życiem. I to są takie obszary, co do których w momencie, kiedy jesteś kierownikiem, kierowniczką, nie chcesz za bardzo nawet wiedzieć, co w tych obszarach słychać, co tam się dzieje. One po prostu mają funkcjonować i wspierają to, co ty robisz. Niemniej jednak są poza twoją strefą wpływów. I to są takie obszary, jak na przykład księgowość. Zarówno czy to jest księgowość wewnętrzna, czy też zewnętrzna. Po prostu przygotowuje się dla tych osób dokumenty, przekazuje się im i zleca się im robotę w postaci odpowiednich prac związanych z rozliczeniem tych dokumentów. Natomiast to, jak to robią, jakie operacje wykonują, czym się posiłkują, nie ma to dla nas żadnego znaczenia z punktu widzenia zarządzania. Ważne jest to, że coś wchodzi, co my zasilamy, później jest taki black box, a potem coś z tego black boxa wychodzi i to są właśnie te obszary, które ja nazywam obszarami żyjącymi własnym życiem. I w końcu docieramy do najważniejszego, do tego, czemu jest poświęcone dzisiaj mikroszkolenie, mianowicie do tematu projektu, czyli są jeszcze projekty. Pójdźmy dalej. W takim razie projekt. Co to jest? Jak go zdefiniować? Kiedy powiesz, że już masz do czynienia z projektem, a kiedy jeszcze nie? Czym różni się projekt od działań operacyjnych? Czym różni się projekt od gaszenia pożarów, od tych małych interwencji? Jakie ma cechy projekt? Jeżeli odpowiemy sobie na te pytania, będziemy w domu, będziemy w stanie zdefiniować to, co jest dla nas projektem, a z punktu widzenia zarządzania do projektu jest inne podejście zarządcze. Do projektu używamy innych technik, innych metod i po to, żeby ułatwić sobie codzienne życie w swojej organizacji, codzienne życie związane z zarządzaniem, powinniśmy wyselekcjonować te działania, które dotyczą projektów. Właściwie powinniśmy dokładnie zmapować sobie to, co robimy w naszej organizacji i podzielić zgodnie z wcześniejszym podziałem na różne obszary. Więc definicja tego, co jest projektem, jest niezmiernie ważna. Po pierwsze, projekt cechuje się czymś takim, że ma swój początek, czyli punkt startu, i ma swój koniec w czasie, czyli datę zakończenia projektu. Czyli możemy powiedzieć, że projekt jest tymczasowy, tym się cechuje, mając swój początek i koniec. Po drugie, projekt to jest coś unikalnego, coś, czego nie było wcześniej w Twojej organizacji. Coś, co się pojawia, jest do zrobienia, ale wcześniej to nie był element, z którym mieliście do czynienia, czyli to jest coś nowego, unikalnego.
Kolejny element, który definiuje nam projekt, to jest to, że projekt jest doprecyzowywany w trakcie realizacji. On potrafi być zmienny w czasie, ponieważ zaczynamy od punktu startowego, pewne rzeczy możemy zaplanować, natomiast później zaczyna się dziać. I w momencie realizacji projektu, w momencie, kiedy dostajemy pewne sygnały, informacje, kiedy zbieramy te informacje z naszych prac projektowych, kierownik jest odpowiedzialny za to, żeby doprecyzowywać pewne elementy, doprecyzowywać pewne działania, wyciągać wnioski z tego, co się dzieje i podejmować decyzje. Więc przy projektach nie wiemy wszystkiego na starcie. Kolejny niesamowicie ważny element to to, że projekt coś dostarcza. I to są wyniki, to są jakieś zmiany, przynosi pewną wartość. Co więcej, to zazwyczaj jest, może być i powinno być mierzalne. I najważniejsza rzecz na sam koniec, natomiast w planowaniu projektu pojawia się ona na początku, to to, że projekt jest nastawiony na cel, czyli mamy cel główny, także są pewne cele poboczne i ten cel w ramach projektu jest do zrealizowania. Idźmy dalej. Po co zarządzać projektem? Więc skoro cel jest najważniejszy, no to po to, żeby osiągnąć cel. Żeby był odpowiedni wynik, czyli odpowiednia jakość, żeby się pojawiła przy realizacji tego celu. Po to zarządzamy projektem, aby pilnować kierunku, czyli żeby pilnować tego, na której ścieżce projektu jesteśmy. Czy już wchodzimy na krytyczną ścieżkę projektu i trzeba mocno interweniować i korygować pewne działania, czy też monitorując cały czas przebieg projektu, jesteśmy w sytuacji, kiedy w dalszym ciągu jesteśmy w odpowiednich torach projektowych, które sobie wcześniej określiliśmy. Myślę, że także oczywistą rzeczą jest to, że skoro realizujemy projekt, to po to, żeby osiągać pewne elementy w trakcie projektu, czyli iść z pracami do przodu. I mowa tutaj o osiąganiu i o monitorowaniu postępów. To jest także pewna odpowiedzialność kierownika, która na bieżąco powinna być przez niego realizowana podczas prac projektowych. Co ważne, wszystkie elementy związane z projektem, skoro mają nam przynieść osiągnięcie celu, skoro musimy osiągnąć pewien wynik zarówno ilościowy, jak i jakościowy zazwyczaj przy realizacji projektu, powinniśmy robić to w sposób efektywny. I to, aby było robione to w sposób efektywny, to także jest odpowiedzialność kierownika, który kieruje projektem.
I tutaj pojawia się bardzo ważna informacja. Najprostszą rzeczą, taką najprostszą wskazówką dla kierownika, jak to zrobić, aby robienie prac projektowych, tych wszystkich aktywności, które są związane z projektem, było efektywne, to jest filtrowanie działań. Filtrowanie działań i rozgraniczenie ich pomiędzy działania, które wspierają nas w projekcie i kierują nas wprost do osiągnięcia celu, i oddzielanie tego od działań, które nie pomagają nam w osiągnięciu celu, a czasami wręcz przeszkadzają. No i oczywiste jest to, że te działania, które nas wprost ukierunkowują na cel i dają nam możliwość osiągnięcia tego celu, powinny być wspierane, powinny być aktywnie prowadzone. Natomiast działania, które przeszkadzają, powinny być wygaszane, powinniśmy zaprzestać tych działań. Natomiast decyzja co do tego, które te działania właśnie nas wspierają, a które nie, sprawdzanie tego, a także decyzja o tym, aby pewne działania kontynuować, a pewne wygaszać albo ich nawet nie rozpoczynać, to jest właśnie odpowiedzialność kierownika. Ok. Od czego zacząć zarządzanie projektem? Po pierwsze, stwórz i zatwierdź kartę projektu. Po drugie, zadaj sobie odpowiednie pytania, które ja nazywam pytaniami fundamentalnymi, które dają Ci możliwość rozpoczęcia odpowiedniego myślenia na temat tego, jak dany projekt powinien przebiegać, jak go realizować, w jaki sposób. Tych pytań jest sporo. Będzie na ten temat krótki odcinek z naszego mikroszkolenia o zarządzaniu dotyczącego właśnie projektów. Także bądź uważny, bądź uważna. W niedalekiej przyszłości pojawi się osobny odcinek poświęcony pytaniom fundamentalnym. Dobrą też praktyką, chociaż bardzo starą i przez niektórych projekt menadżerów dzisiaj niedocenianą, jest tworzenie trójkąta projektowego. Warto go zrobić, dlatego że trójkąt projektowy pokazuje Ci wprost ograniczenia, jakie masz w projekcie. I myślę, że na ten temat też warto będzie przygotować odcinek, żeby pokazać Ci, jak ta stara technika na start przy planowaniu elementów projektowych się sprawdza i jak dużo może dać Ci po pierwsze informacji, jak dużo dzięki stworzeniu trójkąta projektowego możesz zyskać świadomości, jak fajnym to będzie narzędziem później w trakcie prowadzenia projektu, po to, żeby wyznaczać w dalszym ciągu ramy tego projektu i wiedzieć, gdzie się jest. I trójkąt projektowy robi jeszcze jedną ważną rzecz. Otóż pozwala w pewien sposób nadać priorytety i rozmawiać o tych priorytetach ze swoim zespołem projektowym. Kolejny element bardzo ważny przy starcie projektu to opisanie interesariuszy, z którymi mamy do czynienia przy naszym projekcie. Więc dobrą wskazówką jest zmapowanie interesariuszy i opisanie relacji, jakie łączą zarówno interesariuszy, jak i nas i zespół projektowy.
Później już nie pozostaje nic innego jak przygotowanie planu działania i planu realizacji projektu, nadanie priorytetów i po już stworzeniu tych wszystkich elementów, które powyżej widzisz na prezentacji, możesz zastanowić się, jaki model zarządzania wybrać do prowadzenia projektu. Dalej, już dla pewnego porządku, systematyki i takiej higieny prowadzenia projektu, dobrze jest określić sposób zbierania informacji, monitorowania i raportowania w projekcie. Natomiast najważniejszą rzeczą jest to, aby zacząć działać, bo w mojej ocenie nic nie działa tak jak działanie. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego. Powodzenia w zarządzaniu projektami.